Witam na kanale Akwarystyka z Pasją i zapraszam na króciutki film dotyczący barwniaka szmaragdowego o odmianie Nigerian Red. Tu mamy samca i co się z samicą stało? Nie ma samicy. Znaczy ja wiem, gdzie ona jest, ale dopiero dzisiaj skapowałem, o co chodzi. Nie wiem, czy to samiec, czy samica, ale widzicie tego kokosa, wejście ten otwór wejście do kokosa skorupy, zasypany został. I dopiero teraz zobaczyłem, jak łeb samica wystawia przez górny otwór. No, ona tam siedzi, nie wiem, czy z ikrą, czy z małymi. W każdym bądź razie siedzi w tej norce i samiec podpływa, pilnuje tej samicy. Nie ma tutaj ryb, są tylko dwa gubiki Endlera. Dwa samce prawdopodobnie, ten drugi tam też będzie samiec, to tam pływają. O, widzicie? Jest łepek samicy. Wystawia, o. Zasypały, obydwie te ryby zasypały prawdopodobnie ten wejście dolne. A samica być może jest z ikrą, być może z małymi. Nie wiem, nie mogę podejrzeć. Próbowałem zaświecić tam do środka, ale nie da się. Nic nie widać. Na razie nic nie widać. Samczyk tam jest, a samiczka w grocie. Chyba że to ona gniazdo zbudowała i liczy na to, że samiec dopełni obowiązku swojego. Co wy o tym myślicie? Powiem tak, trzymałem je w 200 litrach trzy pary. Nawet nie próbowały podchodzić do tarła, więc rozdzieliłem te trzy pary na różne zbiorniki. Jedną parę zostawiłem w 200 litrach, ta jest w 126, a inna jest w akwarium 54 litry. O dziwo, i tylko ta para wychodzi na to, że będzie próbowała lub jest już po tarle i młode są w tej grocie. Ale no ja nie wiem, nie jestem pewny. Zobaczymy, poczekamy, poobserwujemy. Jeśli macie jakieś zdanie na ten temat lub coś wiecie, napiszcie w komentarzach. Pozdrawiam.